Cześć, witajcie, jestem SarethPL, a to jest tylko film informacyjny, w którym mówię, że tak jak podpisałem, kończę serię Minecraft Przeglądy Modów. To tylko jedyna informacja, ale do końca następnego tygodnia na pewno nagram jeszcze dwa odcinki Minecraft minigierki. I to by było chyba na tyle w tym filmie informacyjnym. I na pewno będę jeszcze więcej nagrywał z serii z gry, z głupich, denerwujących gier. Jeśli chcecie, możecie mi podawać pod filmem, który wyświetli się pod napisem. Będzie do niego link. Możecie mi podawać, nie wiem, po prostu możecie mi podawać, jakie chcielibyście gry z grupie mieć. No i to by było na tyle. Cześć, żegnajcie, to by było na tyle informacji. Narka.